Oto cztery domowe sery, gęste i zwarte jak ser żółty, a wykonałem je bez prasy. Mają różny wygląd i smak. Historia każdego sera zaczyna się od mleka. U mnie 18 litrów. Mleko świeże ze sklepu. Dodaję do niego chlorek wapnia rozpuszczony w wodzie oraz suche kultury bakterii serowarskich. Ale najpierw podgrzewam do 32 stopni. Po 30 minutach dodaję suchą podpuszczkę rozpuszczoną w wodzie, a po kolejnych 30 minutach w mleku tworzy się skrzep. Solidny i zwarty. Kroję go w różnych płaszczyznach, a następnie delikatnie mieszam łyżką cedzakową i powoli podgrzewam do 42 stopni. Ten etap to suszenie ziarna. Ziarno się zmniejsza i uwalnia dużo serwatki. Odbieram ją za pomocą kubka, a potem używam łyżki wazowej. Serwatka odebrana, więc teraz wybieram serową masę. Dzielę ją na części i wkładam do serowarskich foremek. Do pierwszej bez dodatków, do następnej ostrą paprykę, do kolejnej czosnek niedźwiedzi oraz curry. Do mojego elektrycznego gara wstawiam podstawkę wystającą ponad lustro wody i na niej ustawiam foremki z serami. Utrzymuję je w kąpieli parowej w temperaturze około 52 stopni Celsjusza. Co 30 minut należy je obrócić, co najmniej 3 razy. Ostudzone sery zalewam 18% solanką i zostawiam na 6-8 godzin w lodówce. Potem wyjmuję z solanki i przez 2 dni osuszam w chłodnej spiżarni. Są pyszne. Szczegóły znajdziesz w całym filmie. Obserwuj, subskrybuj, by nie przegapić. Zapraszam.